No siema i dzisiaj zagramy sobie w FIFA w trybie sezonu. Dodamy sobie Borussia Dortmund. No i co? Życzymy powodzenia.
Dawno nie było tak wyczekiwanego meczu. Wszyscy spodziewają się tutaj wspaniałych emocji, wielkiego futbolu. Ze stadionu witają Państwa
Dariusz Szpakowski.
I Włodzimierz Szaranowicz.
i Włodzimierz Szaranowicz.
Media dużo pisały, w prasie, radiu i telewizji mnóstwo informacji.
Oglądacie?
O obu zespołach wiemy wszystko, oprócz jednego. Kto dziś wygra? Proszę Państwa, nie mogę oprzeć się wrażeniu, że jeśli zespół nie zaprezentuje się zdecydowanie lepiej, to może być ostatni mecz tego szkoleniowca.
No nie będzie to niewątpliwie, jak mówisz, łatwe. Trzeba odzyskać zaufanie kibiców, zarządu, a jeżeli chce tego dokonać, rzeczywiście powinni zagrać wielkie widowisko.
Castellan. Obrońca był tam, gdzie być powinien. Zrobił to, co do niego należało. Oddalił zagrożenie. Jest szansa! No, podanie do najlepszego rozgrywającego. Błaszczykowski! Dobrze się wrócił, naprawił błąd. Castellan. No, co teraz z tym zrobią? Dobrze, w niełatwej sytuacji. Dobra piłka. Petric. No, jak widzimy, nie zdołał utrzymać się przy piłce, została ona wybita przez rywala. No, nie dają odetchnąć rywalowi w tej grze pressingiem. Błaszczykowski. Czy będzie zagranie w pole karne? Odbija, ale to nie koniec.
Okej.
Może następnym razem. To było nieudane zagranie.
Może to wyglądało na słaby strzał, ale rzeczywiście była wielka presja obrońców.
Dobre podanie bramkarza na skrzydło.
Siema, siema.
Uderza. Ach, proszę popatrzeć!
Takie strzały w dolny róg są prawie nie do obrony. Bramkarz po prostu nie miał czasu, aby odpowiednio zareagować.
Znakomicie spisuje się w tym sezonie. To już jego dziesiąte trafienie. Brawo!
Ale jednak taka sytuacja
Castelen.
raczej sądziłem, że będzie nie słupek, bo siatka tutaj.
Guerrero. Petric. Daleko, ale zobaczmy. Obok bramki.
Strzelał w trudnej sytuacji, musiał szybko uderzyć tę piłkę i niestety spudłował.
Ładnie to przyjął.
Straty. A tak,
Bardzo ładnie w obronie. Sahin. Piłka wychodzi poza linię końcową. Rzut rożny. Będą mieli dobrą okazję. Trochowski. Dobry powrót. Castelen.
tak,
Trochowski. Dobre przejęcie. Świetna wymiana. No odważnie teraz z daleka. Ależ niewiele mu teraz zabrakło. Byłaby bramka.
Czasami takie mecze są tak emocjonujące. Wydaje się, że był gol, a to nie było, albo wydaje się, że nie ma gola, a gol jest.
Komu odda tę piłkę? Szuka szczęścia z dystansu. Ależ pięknie to bronił.
Był świetnie ustawiony i pewnie wyłapał tę piłkę.
Można podać. To się nie wiem. To dla mnie zaczynałem z
Błaszczykowski.
To czasami.
No ładnie. Piłka w siatce.
Co za gol! Znakomite uderzenie!
To się nazywa mieć strzelecki instynkt. Brawo Kuba Błaszczykowski. Dzisiaj prezentuje stuprocentową skuteczność. Petric. Powstrzymany przez obrońcę. Okazja! Słupek! Gramy dalej. Prosto w bramkarza.
Szkoda bramkarza.
Odzyskują piłkę.
Tak, tak robi dwa gole w ciągu tylko tego samego zawodnika.
Sahin. Znów dobra piłka. Dobrze w obronie. Castelen.
Trochę szczęścia teraz nazwał.
Guerrero.
Ale znowu tam był.
Dobry powrót. Ładne zagranie, pachnie bramką ta akcja.
Ale znowu nie szczęście
Jakoś udało się to obronić. Rzut rożny. Ulala, ale przypakował. Trochowski.
Ulala.
Przez moment nie wiadomo było, kto to przejmie, ale już wszystko jasne.
Pierwsza połowa dwa zero. No znowu dobre.
Na stadionie wciąż panuje niesamowita atmosfera. Kibice z niecierpliwością czekają na dalszy rozwój wydarzeń na boisku. Może być niebezpiecznie. O, dobre wejście. Potrafi mocno uderzyć z daleka. No tym strzałem postraszył gołębie na stadionie.
Jak on to chybił, takiego pudła już dawno nie widziałem.
Już mógłbym się bardziej postarać.
Petric.
Często wpadłem do komentarza, nie działam dosyć często.
Guerrero. Trochowski!
Bo zdarzają się nie tylko o danej grze, tylko różnych właśnie grach.
Ładnie tam przejęli.
Robię fajnie
Świetne wyczucie. Guerrero! Skuteczna obrona. Błaszczykowski. Obrona pokazuje, kto tu rządzi.
daję tylko dwa, trzy nowe komentarze i tak.
No, ładnie to zrobił. Odbija palcami, ale piłka w grze. Trochowski. Nieustępliwie. Guerrero.
Po raz pierwszy.
Demel. Złe podanie, szybkie przejęcie piłki. Guerrero. Castelen. Demel. Szansa z dystansu. Świetnie się złożył. Słupek.
Ale tak to zawsze
Sahin. Błaszczykowski.
to nie było. Bardzo, bardzo.
Petric. Guerrero. Nie miał tam miejsca, żeby bardziej rozwinąć ten atak. Błaszczykowski. Dobrze wyczuł to podanie. Petric. Guerrero. Ależ ładnie rozgrywają tę piłkę.
No.
Petric!
Jest gol!
I mamy gola, a publiczność oniemiała.
Imponujące trafienie.
Mamy bramkę po olbrzymim zamieszaniu w obrębie pola karnego.
Nadal wygrywamy, a Zresztą ładnie tam.
Trener decyduje się na zmianę.
Dobra.
Zobaczymy, jak teraz poustawia zespół.
Bramkarz na zmianę.
Będzie teraz...
dwadzieścia minut. Um, ho, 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 ho. Zidane trochę tutaj nie błyszczy. E, Ranglowa można wrzucić. Utekin też się, Ustekin też się ładnie prezentował w ostatnich meczach. Gdzie myślę, że można by mu dać szansę. E, I Koch, tak, Koch też się ma mało tego ty ogólnie, ale, ale jest fajnie naprawdę. Schmelzer coś się zmęczył za bardzo, tak mi się wydaje.
Błaszczykowski. Ależ ładnie uwolnił się spod opieki.
Ojej,
Bramkarz ciągle jest w dużych opałach.
tak, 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 się ma dobrego zawodnika, nie? Plecy do tego, starszy Oj, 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 oj.
Sędzia wskazuje wznowienie gry od bramki.
Co ty tu robisz? Beznadziejnie.
Ładnie bramkarz odnalazł partnera na skrzydle.
Oj,
Pewnie teraz w obronie Guerrero.
może być trochę ściśle, więc się
Petric. Petric!
Oj, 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 no, oj,
Ryzykownie wygarnął tę piłkę spod nóg. Słuszny wybór.
jest.
Błaszczykowski. Błaszczykowski! Uderza z daleka, ależ interwencja!
Bramkarz ciągle jest w dużych opałach.
Jeszcze dwanaście zero trzy.
Długim wykopem rozpoczął grę bramkarz. Błaszczykowski. Dobrze obrońcy. Castelen.
A kolejnym zwycięstwem też nie będzie wcale źle. No właśnie.
Błaszczykowski. Przymierzył, sięgnął ją, ale zagrożenie nie minęło. Castelen.
O,
Demel. Obrona pokazuje, kto tu rządzi.
no właśnie.
Błaszczykowski! Może teraz? Broni ten strzał.
Wiecie co?
Castelen. No już tylko marzenia im pozostają, czasu niewiele.
Niesamowite.
Przegrywają jedną bramką. Czy zdążą? Za chwilę koniec tego meczu. Petric.
No i mamy bez liczony
Guerrero. Pewnie w obronie i sędzia dolicza trzy minuty do czasu gry. Ależ dobre tam przejęcie. Jak uda się to wykorzystać?
Trochowski.
Woźnica.
Czujnie przechwycił. Błaszczykowski.
Siema tutaj jeszcze.
Błaszczykowski! Może teraz!
Nie ma gola, nie ma głowy, bramka przeciwnika.
Niepewnie tym razem bramkarz. Castellan.
W związku z całej obrony jeszcze jedna szansa.
Przejęcie.
Druga szansa.
Demel. Ładnie przechwycił.
Jeszcze. No, jeszcze to szansa. Sędzia Dziękuję bardzo.
A więc koniec. Gospodarze pokazali tutaj znakomitą formę, odnosząc już piąte zwycięstwo z rzędu.
No i co, to było na tyle. dwa jeden zwycięstwo i dziękuję za wsparcie.
Przez cały mecz panowali na boisku i trzeba powiedzieć, że wygrali ten mecz zasłużenie.
Cześć.